Cześć! W dzisiejszym filmie przyjrzymy się zapięciu rowerowemu Kross K Z K osiemdziesiąt S. Opowiem Wam o jego funkcjonalności, materiałach, z których jest wykonane oraz o tym, jak dobrze sprawdza się w codziennym użytkowaniu. Jeśli szukacie solidnego zabezpieczenia dla swojego roweru, to ten model może być właśnie tym, czego potrzebujecie. Zapraszam do oglądania. Zapięcie rowerowe K Z K osiemdziesiąt S. Zapięcie rowerowe Kross zostało precyzyjnie wykonane, a każdy element dokładnie przemyślany. Produkt jest przystosowany do tego, aby chronić rower przed kradzieżą. Zapięcie K Z K osiemdziesiąt S jest bardzo wytrzymałe i odporne na uszkodzenia. Gwarantuje to jego budowa i wykorzystane do tego celu materiały. Całość jest dopracowana tak, by spełniać oczekiwania klientów. Spiralna konstrukcja jest zabezpieczona tworzywem sztucznym, dzięki czemu nie uszkadza ramy. Decydując się na zapięcie do roweru Kross, można spokojnie zostawić swój rower bez obaw o jego utratę. Spiralny kabel nie zajmuje wiele miejsca pomimo niemałej długości. Wygodne zapięcie spiralne Kross. Zapięcie firmy Kross jest bardzo wygodne w obsłudze i bezawaryjne. Zapięcie do roweru K Z K osiemdziesiąt S z racji swojej spiralnej struktury dobrze dopasowuje się do wielu przestrzeni, a linka o długości osiemdziesiąt centymetrów umożliwia wygodne zapięcie roweru. Ponadto grube na dziesięć milimetrów zapięcie gwarantuje bezpieczeństwo i ochronę w miejscach, gdzie mamy duże poczucie bezpieczeństwa. Ma ono automatyczny cylinder i osłonę przeciwkurzowa, w związku z tym jest komfortowe i trwałe. Zapięcie spiralne do roweru to dwa symetryczne klucze i wysokiej jakości akcesorium spełniające normy bezpieczeństwa i standardy jakości. Zyskało ono Note trzy w skali bezpieczeństwa Kross. Poziom zabezpieczenia trzech w skali Kross, rodzaj zamka klucz płaski, długość osiemdziesiąt centymetrów, średnica dziesięć milimetrów, uchwyt niemateriał głowki stop cynku. Obudowa z tworzywa sztucznego, rodzaj linka, informacje dodatkowe, dwa klucze w zestawie, kolor czarny, marka Kross. Podsumowując, zapięcie rowerowe Kross K Z K osiemdziesiąt S to solidny wybór dla każdego rowerzysty, który ceni sobie bezpieczeństwo i wygodę. Dzięki swojej wytrzymałej konstrukcji oraz praktycznym rozwiązaniom zapewnia skuteczną ochronę przed kradzieżą. Niezależnie od tego, czy jeździsz na co dzień, czy tylko od czasu do czasu, warto zainwestować w ten produkt, aby mieć pewność, że Twój rower jest bezpieczny. Dziękujemy za oglądanie i zachęcamy do subskrypcji, aby być na bieżąco z naszymi recenzjami i poradami rowerowymi.